Siemaneczko YouTube, właśnie wróciłem z siłowni i po drodze z siłowni zaszedłem sobie na małe zakupy. Właściwie nie takie małe, ponieważ jak zobaczycie, produktów jest dosyć dużo. I miałem do wyboru trzy sklepy. Carrefour, Biedronkę, no i Tradycja i Jakość, takie delikatesy. W sumie najdroższe pewnie, ale potrzebowałem naprawdę sporo produktów po tych świętach i takich produktów mm, wyjątkowych, luksusowych, których na przykład w Biedronce nie ma. Więc padło na te właśnie delikatesy, tradycja i jakość. Co kupiłem? Zobaczycie w tym filmie. Zapraszam. A więc tak, tak jak mówiłem, tych zakupów jest, jest naprawdę dużo i nie wiem, czy to wszystko zmieści się na blacie. Najwyżej będę ucinał fragmenta, fragmenty filmów i odnosił produkty spożywcze do lodówki. Także jedziemy od samego początku. Ym, polecę te produkty właśnie mrożone, które jak najszybciej chcę odłożyć do lodówki. Także jedna paczka fasolki szparagowej i jedna paczka mrożonych yy, warzyw, dokładnie marchewka z groszkiem. Idę z tym do lodówki, zaraz wracam. Dobra, jestem już z powrotem, były warzywa. Teraz warzywa ciąg dalszy, pomidory w puszce, całe, niekrojone. Dwie puszki. Dalej z pomidorów ketchup z połem, zwykły pikantny. Tam cena była spoko, jakoś dwa siedemdziesiąt coś. Mm, teraz może jakoś tak... Dobra, przejdziemy do nabiału. Przeciwnicy nabiału, może zamykajcie oczy, bo, ponieważ będzie tego całkiem dużo. Zaczynam może od serków wiejskich. Raz, dwa, trzy. Razem cztery serki. Cztery serki wiejskie od Piątnicy. Cztery serki wiejskie od Piątnicy, lekkie sto pięćdziesiąt gramów. Nabiał. Jedziemy dalej. Jogurt grecki Piątnica. Tego dokładnie będzie, też zobaczycie ile. Raz, dwa. Tutaj inny smak. Trzy. Kolejny smak. Cztery. Pięć. I sześć. Razem sześć jogurtów greckich. Nie, nie, to jest niebezpieczne, taka piramida. Sześć jogurtów greckich od Piątnicy, cztery serki wiejskie, ale nabiałowe szaleństwo trwa nadal. Mm. Jogurt naturalny, gęsty. Takich jogurtów mamy trzy. Trzy jogurty.
No i z ostatnich, no może nie całkiem ostatnich, bo tam jeszcze będzie coś, nabiałowych rzeczy mamy mleko. I co jest fajnego w tym mleku akurat? Jego temperatura pasteryzacji mm, wynosiła tylko siedemdziesiąt cztery stopnie. Nie wiem, czy to będzie widoczne na kamerze. Mam nadzieję, że tak. siedemdziesiąt cztery stopnie, także mm, niższa temperatura pasteryzacji niżeli innych mlek U H T. Mm, przez to jest troszkę krótszy termin ważności, troszkę wyższa cena, ale jakość y, też jest wyższa. Także takie mleka polecam. Jeden karton. I z nabiału jeszcze ser edamski, nic nadzwyczajnego. Były to produkty białkowe. Produktów białkowych część dalsza. Wiem, że jest specjalnie zdrowe, ale czasami do jakichś kanapeczek z serem rzecz idealna. Szynka konserwowa, dziewięćdziesiąt procent mięsa, dwa gramy tłuszczu, osiemnaście gramów białka. Jest ok. I tym razem zdrowa rzecz. Jest tu kilogram mięsa. Mięso z, z uda z indyka. Bez skóry, tam sprawdziłem szybciutko w sklepie na internecie, ile to ma tłuszczu. Tak przykładowe mięso z, z udka z indyka bez skóry. trzy gramy tłuszczu około, dziewiętnaście gramów białka, także kilogram takiego mięsa jak najbardziej na propsie. Mm, już nie wiem, gdzie to układać, dobra. Jedziemy dalej, teraz będą szły pewnie produkty węglowodanowe. I też właśnie te produkty takie, powiedzmy, luksusowe, których na przykład właśnie nie ma w Biedronce. Dlaczego właśnie wybrałem sklep y, Tradycja i Jakość. Także na początek produkty, których właśnie w Biedronce nie znajdziemy. Mąka jaglana czterysta pięćdziesiąt i mąka ryżowa pół kilo. Kolejny produkt, którego nie ma w Biedronce, jest to siemię lniane. Jako źródło tłuszczu. Z rana często jem taki, czy piję taki kisiel, <laughs> kisielek z siemienia lnianego, co dobrze działa na jelita i uzupełnia nasze niedobory, czy tam mm, dostarcza nam niezbędnych kwasów tłuszczowych z, tych, z, z, z frakcji omega trzy. Mhm. Tyk, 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 tyk. Mm. Produkty białkowe jeszcze, o których wcześniej wspomniałem. dziesięć jaj ściółkowych. Tutaj mi się akurat wzię-, wzięło do, ręk, do ręki przyprawy, nic nadzwyczajnego. Przyprawa do kurczaka ziołowa. Przyprawa do mielonego mięsa. I papryka ostra. Jedziemy dalej. Kolejne produkty węglowodanowe. Zwyczajne płatki owsiane górskie. Klasyka gatunku.
I do końca zostały już tylko węglowodany, to jest chleb żytni, czterysta pięćdziesiąt gramów, właściwie bardzo czysty skład. Także jakość do przodu i właśnie z tym serem, z szyneczką. Czasem takie kanapki mogą wpaść, jakoś specjalnie diety to nie brudzi. I na sam koniec, tak to wszystko. Kasza gryczana. Op, kasza gryczana, czterysta gram, cztery worki po setkę. I tak samo ryż biały, czterysta gram, cztery worki po setkę. Mm, zaraz dostanie się screena, czy może jakiś filmik tego wszystkiego, żeby zobaczyć, ile naprawdę tego jest. I zdjęcie, czy też może omówię paragon, ile zapłaciłem i przekonacie się, się, mm, że mimo iż wybrałem powiedzmy taki drogi sklep, to naprawdę nie zapłaciłem aż tak dużo. Mm, I trzeba mieć na uwadze, że są to produkty wysokiej jakości, produkty, których nie znajdziemy w każdym supermarkecie. Także cena będzie troszkę podwyższona, jednak jeżeli to się przeliczy na ilość dni, to nie ma tragedii. Zobaczycie zaraz właśnie całość. Do zobaczenia. Dobra, i tu macie wszystkie zakupy. Ułożyłem jakoś tak, powiedzmy, grupowo, a tutaj jest bardzo piękne dzieło sztuki, wiszące przyprawy. I zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Masełko, mała kostka sto gramów. Także jeszcze raz w skrócie mamy tutaj od prawej produkty białkowe, gdzie są cztery serki wiejskie, sześć jogurtów greckich, trzy, trzy jogurty naturalne, jaja ściółkowe w ilości dziesięć sztuk, kilogram mięsa z uda z indyka, sto, chyba tam było sto dwadzieścia gramów szynki konserwowej, ser edamski sto pięćdziesiąt gramów, później są produkty węglowodanowe, mąka ryżowa, mąka jaglana, ryż biały, kasza gryczana, płatki owsiane, tam z białkowych jeszcze mleko, z węglowodanowych dalej chleb żytni, dwie paczki warzyw mrożonych, z warzyw jeszcze dwie puszki pomidorów całych i z produktów tłuszczowych siemię lniane, masełko, tam jajka też są częściowo tłuszczowe jak najbardziej, no i te przyprawy. I jak widzicie, jest tego dużo, myślę, że no może nawet pięć dni mi to wystarczy. Tam może trzeba będzie co nieco dokupić, ale w większości na pięć dni, a niektórych produktów na dużo dłużej. Na przykład siemię lniane to jest tam piętnaście dwadzieścia gramów dziennie, taki kisielek robiony, zalewany wrzątkiem, zmielone w młynku do kawy. Także tego siemienia lnianego starczy na dużo dłużej. Hmm, przypuszczam, że te mąki też będą schodziły dłużej, ketchup na pewno też. Także produktów jest naprawdę dużo, są, powiedziałbym, dobrej jakości, takich, które nie wszędzie znajdziemy. A jeżeli chodzi o cenę, Tu mamy paragon. Dosyć długi paragon, tak jak dosyć długie, dosyć długie zakupy, dosyć dużo zakupów, ale ogólnie cena dziewięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć razem z dwiema siatkami na zakupy. Blisko sto złotych. Można powiedzieć, że, że jest to bardzo dużo. Jak to na zakupy wydać sobie tak sto złotych? No jednak tak jak mówię, jest to jakieś, myślę, pięć dni, a dla jakiegoś mniejszego człowieka, który nie waży dziewięćdziesiąt kilo, mm, mogłoby być to na więcej dni, czyli jakieś to jest nawet niecałe może dwadzieścia złotych na dzień. Także nie ma tragedii. No, teraz trochę czas na moją gębę. Dobra, dzięki Wam za uwagę. Ja przenoszę to wszystko do lodówki i zabieram się za posiłek potreningowy. I do zobaczenia w innych odcinkach, w innych mm, filmach na, na naszym kanale, na kanale Być jak Herkules. Sprawdźcie również Facebooka i do zobaczenia następnym razem.